Dzień dobry, mam na imię Agnieszka Jasińska i w dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak przygotować najlepszy, najsmaczniejszy i najszybszy deser z wykorzystaniem puree z dyni. Żeby przygotować najszybszy i najlepszy deser, zaczynam od tego, że śmietankę 36 potrzebujemy ubić na puszystą, jasną masę. Będzie to taka główna baza naszego deseru, więc od niej zaczynamy. Przelewam śmietankę do naczynia. Najlepiej jest zawsze ubijać śmietankę kremówkę, czyli 30 bądź 36, zawsze schłodzoną. Czym lepiej schłodzona śmietanka, tym lepiej będzie nam się ubijała. Kiedy zobaczycie, że podczas ubijania w robocie albo w łopatkach miksujących zaczynają powstawać takie fale, to jest właśnie ten moment, żeby przestać miksować i za bardzo tej śmietany nie przebić, bo przebita śmietana zacznie nam się zmieniać w masło. Śmietana jest ubita, odkładam ją na bok. Do miski przykładam puree dyniowe. Jak widziałeś, do śmietany nie dodawałam żadnego cukru i nie ubijałam tej śmietany z cukrem, ale to jest deser, a deser musi być słodki, dlatego do puree dyniowego dodaję skondensowanego mleka i mieszam całość na jednolitą masę. Jeżeli znasz mnie i moje przepisy, to wiesz, że ja nie lubię bardzo słodkich deserów, dlatego odpowiednim i najlepszym tutaj kompanem do tego deseru będzie jogurt. Dodaję jogurt naturalny. Najlepszy jest taki jogurt grecki, po to, żeby nam nie rozrzedził naszej konsystencji, tylko nam dodał aksamitności i takiego kwaskowatego posmaku. Na tym etapie możemy mieszać szybko, nie ma tutaj to znaczenia, natomiast w momencie, kiedy połączę to ze śmietaną, trzeba być troszkę bardziej delikatnym. Następnym dodatkiem do naszego deseru jest oczywiście przyprawa do dyni, czyli ta przyprawa, którą widziałeś w poprzednim odcinku. Dodaję szczyptę tej przyprawy, żeby rozgrzać trochę serca w tym jesiennym czasie i żeby było nam troszkę cieplej i przyjemniej. No i obowiązkowo do deseru dodaję ekstraktu waniliowego. Można oczywiście użyć również wanilii, ale ja używam takiego 100%. Jedna łyżeczka zastępuje jedną laskę wanilii.
Wszystkie składniki połączone, śmietana ubita. Pora połączyć to w całość. Biorę miskę ze śmietaną i delikatnie przelewam. Ona nie jest bardzo na sztywno ubita, ale delikatnie przelewam. I teraz jak już dodałam śmietanę, to bardzo ostrożnie mieszam, żeby nie opadła mi ta cudownie ubita śmietana kremówka. I delikatnie mieszam. I tak naprawdę wystarczy przełożyć go do szklaneczek, wsadzić do lodówki na około pół do godziny, żeby się fajnie deser schłodził. Albo dać do szklanek, albo przełożyć do słoiczków i zapakować na drogę. Konsystencja nie jest rzadka, jest właśnie taka właśnie musowa. Kolor jest cudownie piękny dzięki właśnie puree z dyni. Ja czuję już ten dyniowy aromat razem z tą przyprawą korzenną. Jest to bardzo fajny deser do przygotowania dla dzieci, na imprezę. Deser przełożony. Na górę obowiązkowo odrobinę kleks jogurtu. I voilà! Deser już jest gotowy. Dzięki kremowości i dobrze zblendowanej dyni ma aksamitny smak. Na górę położyłam kleks jogurtu, a teraz pora, żeby zdegustować i na przykład Wam powiem, jak on smakuje. Przepyszny. Bardzo dobry. Ten jogurt robi tutaj całą robotę, więc wcale się nie bójcie, że deser ma mleko skondensowane, które ma cukier, bo więcej tutaj cukru nie dodawaliśmy. Mam nadzieję, że się skusicie i sprawdzicie ten przepis. Jest idealny dla niezapowiedzianych gości. Smacznego dla Was!